We say, go, go. You're gonna see us rip into it. Just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin. And then we jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on, we do the weekend whip, yeah. Yeah.
Ja i Wu wyczuliśmy dziwne uderzenie energii. Sądzimy, że to coś poważnego. Musimy to sprawdzić.
My musimy? Ninja mogą ze mną iść.
Ninja są zajęci patrolowaniem miasta. Zostaliśmy tylko my.
Dobra.
O, czyż to nie państwo Garmadonowie?
A, to ty, Ronan. Znowu chcesz nam coś wcisnąć?
<laughs> A potrzebujecie czegoś?
Nie, my tylko przechodzimy.
Czy wy czasem nie szukacie jakiegoś tajemniczego źródła energii?
Skąd ty to wiesz?
Tak, szukamy, ale ty jesteś zbyt głupi, by nam pomóc, więc spadaj.
W swoim asortymencie posiadam aparaturę do wykrywania różnych anomalii, więc mogę wam się przydać.
W sumie to nie jest taki głupi pomysł, by go zabrać.
No dobra, zbieraj się, idziemy.